Zespół Klubu Sportowego Sokół po wygraniu trzeciej ligi teraz koło warmińsko-mazurskiej awansował do drugiej ligi. Mieliśmy jako zarząd podjąć decyzję, czy decydujemy się na granie w drugiej lidze, bo jeżeli chodzi o koszty, przejazdów, sędziów, organizacji meczów, jest nieporównywalny do lokalnego rynku, czyli rynku wejherowskiego. Po spotkaniu się z ówczesnym burmistrzem z panem Stanisławem Malachiejem i ze starostą podolskim podjęliśmy taką decyzję, że będziemy grać w drugiej lidze. Deklaracja była taka, że pomożemy, będziemy grać. No i wszystko jest pięknie. Sokół po drodze wygrał Puchar Polski. Na szczeblu wojewódzkim wszyscy się cieszyli, wszyscy bili brawo, wszyscy chcieli stanąć do zdjęcia, wszyscy się chcieli przy fleszach aparatów i wszystkich mediów ogrzać się. Było fantastycznie. Było po prostu zajebiście. Potem przyszła szara rzeczywistość. No oczywiście pieniądze te zapewnione z Urzędu Miejskiego przepływały.
Widziałem ten klub, jak to wszystko się powstawało, jak rozwijało. I teraz obecnie też założyłem klub sportowy. I powiem Państwu, że to rozliczanie tych dotacji to nie jest taka prosta sprawa. To jest naprawdę ciężka praca, a jeśli jeszcze ma się dotację na poziomie 200 tysięcy czy 100 tysięcy, to te kwoty naprawdę potrafią przerażać. Sam wiem, jak się zbliża do rozliczania konkursów, czy miejskich, czy to powiatowych, czy jakichkolwiek, czy sprawozdania rocznego. Jest to naprawdę ciężka sprawa, żeby z tymi wszystkimi kosztami się połapać, żeby to wszystko dopiąć na ostatni guzik, każdą tą złotówkę rozliczyć. I też wiem, że na przykładzie Sokoła wiele klubów w Sokółce na pewno się nauczyło i wzięło sobie to do serca, jak do tego trzeba podchodzić. Dlatego ja bym chciał po prostu poprosić pani burmistrz, jak w swoim imieniu oczywiście tylko i wyłącznie, aby umorzyć ten klub, umorzyć ten dług dla Sokoła i przy następnych takich problemach szybciej reagować, szybciej działać, szybciej i skuteczniej przede wszystkim. Ale wiem, że Sokół to klub, z którym ja się wychowałem i po prostu wiem, że takie błędy organizacyjne są możliwe do popełnienia. Prowadzę taki też klub, więc moja opinia tylko jest taka, że ja bym chciał dać drugą szansę, bo każdy w życiu może się potknąć, każdemu może się coś wydarzyć złego, więc Taką mam prywatną prośbę. Z prywatną oficjalną. Dziękuję bardzo.
Klub akurat tego nie dopilnował. Oprócz tego, że nie było potwierdzenia na niektóre wydatki, to jeszcze dodatkowo również było, że na przykład zgodnie z harmonogramem miał na to wydać, a wydatkowo na co innego. I to jest właśnie to zwrotne.
Pani skarbnik, ja jeszcze takie mam.
W pani gabinecie też czytałem te pismo pana prokuratora. Zamieszani są obecni, wiele osób na tej sali są jako przynajmniej moim zdaniem w sprawie u pana prokuratora w Łomży. Sprawa się toczy o milion, proszę państwa, 200. Nie o 200 tysięcy. W Sejnach. Nie 200 tysięcy. O 1 200 000. Pan Tomek tutaj mówi nam piękne słowo. Grzech. Na ile ja pamiętam i żyję tyle lat, to pan prokurator za grzechy chyba nie stawia jakichś zarzutów i nie prowadzi dochodzeń. Za grzechy. Słyszeliśmy nieraz słowo grzech.
Ja nie zapomnę pewnego zdania wypowiedzianego przez poprzedniego prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej. Grzegorz Lato siedział koło mnie w tym czasie w 2010 roku na stadionie, kiedy żeśmy otwierali popiersie Nurowskiego. I kiedy była wielka radość z tego, że klub się dostał do drugiej klasy, Lato powiedział krótko. Najpierw zaczął brzydkim swoim słowem na K. Mówi: K, a z czego ci się durnie cieszą? Skąd oni wezmą kasę? Poczekamy 2 lata. Tomek takie zdanie powiedział do Kręciny Lato. Wtedy, kiedy myśmy się wszyscy cieszyli. A później żeśmy wszyscy strzelali do jednej bramki. Fantastycznie było prowadzić taki klub, ale ja prowadzę klub niewielki, którego obroty sięgają 150-200 tysięcy złotych, nie licząc moich pieniędzy i innego majątku. Natomiast wiem, Tomek, ile to wymaga roboty. Ale ja zatrudniłem księgową fachową. Co prawda bierze tylko 300 złotych miesięcznie, ale mi prowadzi dokumenty wszystkie idealnie. I przepraszam uprzejmie, nikt nie będzie pytał mnie czy mojej księgowej, jeżeli będzie u mnie jakaś machroja finansowa, tylko ja pójdę do kryminału, nie księgowa.
Czy to pomoże też klubowi? Na przykład, czy to w takim sensie pomoże, że inni będą żądali tego miliona na przykład niecałego, a jak już będą żądali i będą egzekwowali, klub i tak upadnie, no to...
Znaczy klub moim zdaniem już upadł, także.
I naprawdę jest ciężko. I dlatego nam od was wszystkich zależy, bo przeglądając na przykład internet, nigdy nie zdarzyło mi się, przeglądałem właśnie dzisiaj, wczoraj przez cały tydzień internet i nie było jeszcze do tej pory takiej sytuacji, żeby miasto nie pomogło klubowi. Nie było takiej sytuacji. Były milionowe, naprawdę. Po 5-6 milionów i miasto pomagało naprawdę klubowi.